Mój drogi bracie, moja droga siostro w Chrystusie. Jak często słyszymy po śmierci kogoś bliskiego to proste zdanie: niech odpoczywa w pokoju. To jest piękne życzenie, prawda? Wierzymy, że po trudach ziemskiego życia następuje zasłużony spoczynek. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co tak naprawdę dzieje się z duszą w tej chwili przejścia? Czy ten pokój jest natychmiastowy i gwarantowany dla każdego? Dzisiaj dotkniemy prawdy, która jest głębsza niż myślimy i która została nam objawiona przez samą świętą Faustynę Kowalską. To nie jest historia o potępieniu. To jest opowieść o Bożej sprawiedliwości, która jest nierozerwalnie spleciona z Jego nieskończonym miłosierdziem. Faustyna ostrzega nas, że dla wielu dusz ten odpoczynek jest w rzeczywistości intensywnym i koniecznym procesem oczyszczenia. A te dusze potrzebują nas bardziej niż kiedykolwiek. Wiesz, czasami myślimy, że nasze modlitwy za zmarłych to tylko miły zwyczaj, taka tradycja. Ale kiedy zagłębimy się w dzienniczek świętej, odkrywamy, że to jest sprawa życia i śmierci duchowej. To jest realna pomoc, jak podanie ręki tonącemu. Pomyśl teraz o tej prostej, skromnej zakonnicy z Płocka i Wilna, która została wybrana, aby objawić światu ten ocean miłości. Faustyna nie tylko pisała o koronce, ona otrzymała wstrząsające wizje dotyczące rzeczywistości, która czeka nas wszystkich po przekroczeniu progu. Była świadkiem naocznie. Zanurzmy się w tę mistyczną chwilę. Faustyna, pogrążona w modlitwie, nagle czuje, że zostaje przeniesiona w inne miejsce. Nie widzi już celi ani kaplicy. Widzi przestrzeń spowitą mgłą, a w tej mgle dostrzega cień, ale nie cień rozpaczy, lecz cień intensywnego pragnienia. Zauważa tysiące dusz, które cierpią. I to jest ten kluczowy moment. One cierpią, ale ich cierpienie ma sens. To jest ból oczyszczenia, a nie potępienia. I wtedy w tej wizji słyszy głos. Głos, który jest jednocześnie kojący i absolutnie stanowczy. To jest głos zmartwychwstałego. Jezus mówi do niej słowa, które musimy wziąć sobie do serca. Córko moja, wiedz, że moje miłosierdzie jest większe niż twoje pojmowanie, ale moja sprawiedliwość wymaga, aby każda skaza została usunięta, zanim dusza wejdzie do mojej chwały. Te dusze w czyśćcu są drogie mojemu sercu, ale nie mogą wejść do mnie, dopóki nie spłacą ostatniego długu. Same sobie pomóc nie mogą. Widzisz, mój bracie, moja siostro, to jest sedno. Same sobie pomóc nie mogą. To jest moment, w którym Kościół pielgrzymujący na ziemi staje się ramieniem ratunkowym dla Kościoła cierpiącego.
Jezus objawia Faustynie, że śmierć nie jest natychmiastową drzemką na wieki. Dla wielu jest to intensywny proces spłacania długów, których nie zdążyliśmy spłacić za życia. To jest temat trudny, ale absolutnie kluczowy dla naszej wiary. Jeśli czujesz, że to jest ważna prawda, którą trzeba usłyszeć, to zanim pójdziemy dalej, zrób mi tę przysługę. Kliknij teraz ten przycisk Lubię to pod tym filmem. To prosta akcja, ale pomaga nam szerzyć to przesłanie miłosierdzia i uświadamia innym, jak potężna jest ich modlitwa. Teraz w tej wizji Faustyna otrzymuje od Jezusa konkretną, bardzo niepokojącą informację. Informację o naturze cierpienia dusz. To nie jest tylko fizyczne pragnienie czy ból, choć dzienniczek opisuje i ogień. Prawdziwa męka dusz w czyśćcu to głód Boga. To jest najstraszniejsza tortura. Wiedzą, że są zbawione, czują bliskość nieba, ale nie mogą wejść, bo na ich szatach są jeszcze plamy. Wyobraź sobie, że stoisz tuż przed drzwiami domu, do którego pragniesz wejść całe życie, a te drzwi są zamknięte, bo zapomniałeś odrobić ostatnią malutką lekcję. To jest ta duchowa samotność, o której musimy mówić głośno. To jest cichy krzyk tych, którzy nie mają już głosu na ziemi. Faustyna widziała wyraźnie, że te dusze są bezsilne. One nie mogą już zasłużyć na łaskę, nie mogą wziąć udziału we mszy świętej, nie mogą się spowiadać. Cała ich nadzieja spoczywa na nas, na Kościele pielgrzymującym. Oni są jak bankruci czekający, aż ktoś spłaci ich długi. I wiesz co? My mamy ten kapitał, msze święte, koronka, jałmużna i przede wszystkim miłość. I to prowadzi nas do pierwszego potężnego ostrzeżenia, które święta Faustyna usłyszała od Jezusa, a które dotyczy bezpośrednio naszego życia na ziemi. Zastanów się, czy kiedykolwiek pomyślałeś, że modlitwa za zmarłych jest w pewnym sensie egoistyczna? W pozytywnym sensie. Myśląc o nich, myślimy o własnej przyszłości. Pomagając im, zasiewamy ziarno miłosierdzia, które my sami będziemy kiedyś zbierać. Pierwsze ostrzeżenie Faustyny, to jest prawda numer jeden, brzmi: samotność czyśćca jest najboleśniejszą karą i to ziemskie zaniedbanie jest jej przyczyną. Jezus pokazał Faustynie, jak bardzo dusze są opuszczone, szczególnie te, które miały na ziemi wielu bliskich. Mówimy, wspomnę ich w modlitwie, a potem nasza pamięć szybko blednie. Po pogrzebie, po miesiącu, modlitwy stają się rzadsze, aż w końcu ustają. A tymczasem dusza naszego brata, naszej matki, naszego przyjaciela może wciąż tkwić w tym ogniu oczyszczenia, czekając na naszą pomoc.
Faustyna widziała, że najbardziej opuszczone są często te dusze, które były bardzo bliskie Bogu, ale miały maleńkie, uporczywe niedoskonałości, albo te, które umarły nagle, nie zdążywszy się oczyścić. Ich czas na oczyszczenie jest długi, a ich pomoc na ziemi mała. To jest wezwanie do odpowiedzialności. Jezus nie chce, żebyśmy byli obojętni. On mówi, ja pragnę, aby wy byliście przedłużeniem mojego miłosierdzia. Jeśli potrafimy wysłać es em es a do chorego, to z o wiele większą gorliwością powinniśmy wysłać duchowy ratunek do dusz w czyśćcu. Pomyśl teraz o kimś, kogo straciłeś. Czy modlisz się za tę osobę codziennie? Jeśli ta wizja Faustyny poruszyła twoje serce i uświadomiła ci, jak ważna jest ta duchowa solidarność, napisz w komentarzu słowo oczyszczenie. To małe słowo, ale wielki akt wiary i pokazanie, że chcesz być ramieniem miłosierdzia. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zrób to teraz, bo kolejne części tego ostrzeżenia są absolutnie kluczowe dla zrozumienia, jak uniknąć tego błędu. To nie jest tak, że Bóg zapomina o naszych zmarłych. Bóg jest absolutnie wierny, to my, żyjący, zapominamy o naszej misji. I właśnie to ziemskie zaniedbanie przedłuża cierpienie dusz. Faustyna opisała momenty, kiedy dusze mogły się jej objawić i prosić o modlitwę. Widziała, jak te dusze, choć cierpiące, były pełne wdzięczności za każdą najmniejszą ofiarę. To pokazuje, jak potężny jest nasz wpływ. A teraz, w kontekście tego pierwszego ostrzeżenia o samotności, musimy przejść do drugiego, które jest ostrzeżeniem praktycznym. Święta Faustyna nie tylko widziała dusze, ale też poznała narzędzia, które są najskuteczniejsze w skracaniu ich cierpienia. I to narzędzie jest często niedoceniane. Właśnie to jest sedno sprawy, bracie i siostro. Mówimy o narzędziu, które jest dosłownie sercem Kościoła, o najświętszej ofierze mszy. Święta Faustyna widziała, że nic, absolutnie nic, nie ma takiej mocy skracania cierpienia dusz, jak jedna msza święta ofiarowana w ich intencji. To jest potęga, której my na ziemi często nie doceniamy, bo stała się dla nas zbyt powszednia. Wyobraź sobie, że czyściec to jest jak ogromny duchowy dług, który trzeba spłacić, aby osiągnąć idealną czystość i stanąć przed świętością Bożą. I my, żyjący, próbujemy ten dług spłacić miedziakami, naszymi małymi, codziennymi modlitewkami. Są one ważne, owszem, ale msza święta to jest jak złożenie na to konto czeku z podpisem samego Boga Ojca. To nieskończona wartość, to jest krew Chrystusa, która wylewa się dla odkupienia. To jest fundamentalna różnica, którą Faustyna bardzo mocno podkreśliła.
Modlitwa jest naszą ofiarą, ale msza święta jest ofiarą Chrystusa. My w niej uczestniczymy, a jej zasługa jest nieskończona. Dlatego, jeśli masz kogoś w czyśćcu, jeśli naprawdę chcesz mu pomóc, nie oszczędzaj na mszach. Niech to będzie twój priorytet. Umów się u proboszcza, zamów mszę gregoriańską, jeśli to możliwe, albo po prostu mszę za konkretną duszę. To jest najszybsza i najpewniejsza winda do nieba. Jeśli wierzysz w tę niewiarygodną moc Eucharystii, napisz teraz w komentarzu msza święta za zmarłych. To jest nasz publiczny akt wiary i pokazanie, że rozumiemy, jak poważna jest ta duchowa ekonomia. Ale Pan Jezus dał nam też narzędzie, które możemy trzymać w ręku każdego dnia, w każdej chwili i które działa z niezwykłą mocą, zwłaszcza gdy msza święta nie jest od razu dostępna. Mówię oczywiście o koronce do miłosierdzia Bożego. Faustyna zanotowała niezwykłe obietnice związane z tą modlitwą. Zapisy w dzienniczku jasno pokazują, że kiedy odmawiała koronkę, widziała, jak dusze wychodzą z czyśćca. Pan Jezus powiedział jej: każdą duszę, która modli się tą koronką, ja obdarzam łaską, która jest dla niej ratunkiem. To nie jest zwykła modlitwa. To jest, jakbyś trzymał w dłoni klucz do skarbca Bożego Miłosierdzia. I tu pojawia się ogromna odpowiedzialność. Czy odmawiasz koronkę? Codziennie. Czy gdy dowiesz się o czyjejś śmierci, od razu bierzesz do ręki koronkę, żeby wyprosić ratunek dla tej duszy? Pamiętaj, że najbardziej potrzebne są te modlitwy w momencie agonalnym i tuż po śmierci, kiedy dusza jest na granicy. Jeśli kochasz Maryję i codziennie sięgasz po różaniec, to kliknij teraz lubię to. A jeśli oprócz różańca dodałeś do swojego życia koronkę, napisz w komentarzu miłosierdzie. W ten sposób budujemy wspólnotę, która faktycznie działa na rzecz dusz cierpiących. A teraz, w kontekście tej ogromnej mocy modlitwy, musimy przejść do trzeciego, bardzo bolesnego ostrzeżenia, które Faustyna przyjęła. Bracie, siostro, to nie tylko ogień fizyczny czy duchowy jest najgorszy w czyśćcu. Najgorszy jest żal. Żal za straconym czasem. Faustyna widziała, że dusze w czyśćcu mają już pewność zbawienia. Są bezpieczne, ale ich cierpienie polega na absolutnej i krystalicznej jasności, z jaką widzą, jak mogły żyć na ziemi. Widzą każdą marnotrawną minutę, każdą straconą okazję do miłości, każdą drobną ofiarę, którą mogły złożyć, a której z lenistwa, pychy czy rozproszenia nie złożyły. Wyobraź sobie, że nagle widzisz całe swoje życie jak na dłoni. I widzisz te momenty, kiedy mogłeś powiedzieć przepraszam, kiedy mogłeś ofiarować małe cierpienie, kiedy mogłeś wziąć do ręki różaniec, a zamiast tego wybrałeś rozrywkę, małą złość, albo osądziłeś bliźniego. Tam w czyśćcu dusza krzyczy: gdybym tylko wiedziała, jak mała była cena tej miłości, jak łatwo mogłam uniknąć tego cierpienia.
Jak mogłam być tak ślepa na miłosierdzie, które było na wyciągnięcie ręki? To jest ostry, przeszywający ból sumienia, który pali mocniej niż ogień. To jest świadomość, że Bóg był tak blisko, a ty tak często go odrzucałeś przez swoją małość. A my na ziemi ciągle myślimy, że mamy czas, że jutro się nawrócimy, że to była tylko mała plotka, Bóg wybaczy. Tak, Bóg wybacza, ale ten grzech zostawia ślad, który musisz usunąć albo tu, albo tam. A tam to usuwanie boli stokroć bardziej, bo towarzyszy mu ten potworny żal za zmarnowanymi łaskami. Dlatego to ostrzeżenie jest dla nas, żyjących. Żyj tak, żebyś potem nie musiał płacić podwójnie za to, co mogłeś załatwić szybko i łatwo, z miłością, w czasie ziemskiej pielgrzymki. Musimy zrozumieć, że czyściec to nie jest piekło, ale też nie jest to sanatorium. To jest miejsce, gdzie dusza z miłością przyjmuje zadośćuczynienie za to, co było niedoskonałe, zanim stanie w czystości przed Bogiem. A ten żal za straconymi okazjami, on jest jak rozżarzony węgiel, który wypala te resztki przywiązania do grzechu. Jeśli czujesz teraz ukłucie w sercu, że marnujesz czas i chcesz to zmienić, kliknij teraz subskrybuj i wyślij ten film znajomemu jako wezwanie do nawrócenia. Pomóżmy sobie nawzajem, zanim będzie za późno. To jest nasza wspólna misja. Mówiliśmy o bólu, ale teraz musimy zająć się ich jedyną nadzieją, tobą i mną. Bracie, siostro, zapamiętaj to. Dusze w czyśćcu nic nie mogą zrobić dla siebie samych. Nic. Ich czas zasługiwania minął. Są jak więźniowie, którzy czekają na zapłacenie okupu, a tym okupem jest nasza miłość i nasza modlitwa. Święta Faustyna widziała ich rozpaczliwe oczekiwanie. Czekają na mszę świętą, na komunię, na nasze małe wyrzeczenia. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak potężna jest twoja ofiara, kiedy rezygnujesz z tej dodatkowej filiżanki kawy albo z tego marudzenia w pracy, ofiarowując to za duszę w czyśćcu? To nie są małe rzeczy dla nich. To jest manna, to jest chłodna woda w palącym upale. Musisz zrozumieć, że ta wymiana miłości jest najpiękniejszym elementem naszej wiary. Oni cierpią i nie mogą już zasłużyć, a my tu na ziemi możemy nie tylko pomóc im, ale i zasłużyć dla siebie. To jest potężna ekonomia łaski. A teraz coś, co może cię zaskoczyć i co Faustyna mocno podkreślała. Często myślimy, tać pomodliłem się ogólnie za wszystkich zmarłych i już. Oczywiście ogólna modlitwa jest dobra, jest konieczna, ale czyściec, chociaż jest jednym miejscem, jest bardzo, bardzo konkretny. Faustyna widziała, że niektóre dusze cierpiały bardziej, ponieważ były całkowicie zapomniane na ziemi. Nie miały nikogo, kto by za nie prosił. Pomyśl o tych, którzy zmarli samotnie, o tych, których rodziny odeszły od wiary. Kto się za nich modli? To jest wezwanie do miłosierdzia, które bije prosto z serca Jezusa.
On pragnie, żebyśmy pamiętali o tych, którzy nie mają już żyjących bliskich. Jeśli masz w sercu szczególną intencję za kogoś, kto odszedł, a kto mógł być samotny, napisz teraz w komentarzach „Pamiętam” i ofiaruj za niego krótką modlitwę. Niech wiedzą, że nie są zapomniani. To jest akt miłosierdzia, który przyniesie ci stokrotny powrót łaski, bo Jezus obiecał, że miłosierdzie okazane innym zostanie okazane i nam. I to prowadzi nas do sedna, do wielkiej tajemnicy, którą musimy zrozumieć. W Kościele mamy coś niesamowitego, coś, o czym nie mówi się wystarczająco głośno. Komunię świętych, czyli wymianę zasług. To działa jak wielka duchowa ekonomia miłości, zarządzana przez samego Boga. Kiedy cierpisz, czy to z powodu bólu fizycznego, czy z powodu tego złośliwego komentarza w pracy, czy z powodu braku pieniędzy, czy z powodu choroby, która cię dotyka, nie marnuj tego cierpienia. Ono jest bezcenne. Jeśli ofiarujesz ten ból, to małe ukłucie za duszę w czyśćcu to jest jak natychmiastowe wpłacenie depozytu na ich uwolnienie. Jezus w swoim nieskończonym miłosierdziu używa twojego małego daru, by natychmiast ulżyć tej duszy. Faustyna nauczyła nas, że nie musimy czekać na wielkie akty heroizmu. Wystarczy akceptacja codziennego krzyża, tego małego „niech się stanie wola Twoja”, które wypowiadasz, kiedy jest ci najtrudniej. Właśnie wtedy twoja dusza jest najpotężniejsza, bo jest najbliżej Jezusa ukrzyżowanego. A wiesz, co jest piękne? To jest potężny patronat. Ta dusza, gdy tylko wejdzie do nieba dzięki twojej pomocy, natychmiast zaczyna się za ciebie modlić. To jest twój najpotężniejszy orędownik, który nigdy nie zapomni, kto otworzył mu bramy raju. To jest jak umowa z niebem, która zawsze się opłaca. Teraz, bracie i siostro, jeśli te objawienia napełniają cię nową nadzieją i chęcią do działania, daj kciuk w górę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, koniecznie subskrybuj kanał, abyśmy mogli kontynuować tę misję razem. Ale uważaj, musimy omówić jeszcze jedną pułapkę, którą szatan uwielbia zastawiać. Pychę i domniemanie. Wielu ludzi myśli, pójdę do nieba, jestem dobrym człowiekiem. Tak, być może. Ale czy jesteś czysty? Czy jesteś gotów stanąć przed świętością Boga, wiedząc, że wczoraj obmawiałeś sąsiada, a przedwczoraj odmówiłeś pomocy potrzebującemu? Jeśli czyściec boli tak strasznie z powodu zmarnowanych łask, to jak straszne musi być to, kiedy przez pychę i odkładanie sakramentu pojednania na później sami fundujemy sobie lata, a może nawet wieki cierpienia. Nie czekaj.
Niech to objawienie świętego Faustyny będzie dla ciebie dzwonkiem alarmowym. Jest sakrament pojednania. To jest ekspresowa droga do czystości serca, dana nam za darmo przez Jezusa. Dlaczego mielibyśmy chodzić na piechotę, kiedy mamy możliwość szybkiego oczyszczenia? Pamiętaj, Jezus nie chce, żebyś cierpiał w czyśćcu, ale chce, żebyś był czysty, gdy Go spotkasz. A czyści możemy być tylko dzięki Jego miłosierdziu, które osiągamy przez spowiedź. Nie daj się zwieść myśli, że jakoś to będzie. Musisz walczyć o czystość tu i teraz. Zatem co możemy zrobić, aby pomóc tym duszom, które cierpią, i upewnić się, że nasza własna podróż będzie jak najkrótsza i najczystsza? Po pierwsze, msza święta w intencji zmarłych. Zawsze. To najpotężniejszy środek ulgi. Po drugie, codzienne ofiarowanie. Każdy drobiazg, ból zęba, kolejka, zmęczenie. Po trzecie, różaniec za zmarłych. To proste, ale działa. Pamiętaj, miłosierdzie okazane duszom czyśćcowym jest miłosierdziem okazanym samemu Chrystusowi, który jest miłością. Wielokrotnie już mówiliśmy o czyśćcu jako o miejscu oczyszczenia, ale teraz, bracie i siostro, musimy dotknąć tematu, który jest znacznie trudniejszy, a który święta Faustyna opisała z taką mocą, że jej wizja na zawsze wryła się w serca Kościoła. Mówię o piekle. Faustyna nie otrzymała tej wizji, by nas przestraszyć, ale by nam uświadomić, jak ogromny jest dar miłosierdzia. Zobaczcie, jak działa szatan. On chce, żebyśmy myśleli, że piekło to bajka dla niegrzecznych dzieci. Ale Faustyna widziała na własne oczy, że jest to realne, straszne miejsce, które czeka na tych, którzy dobrowolnie odrzucają Bożą miłość. Zapiski w dzienniczku, punkt siedemset czterdzieści jeden, są mrożące krew w żyłach. Faustyna opisuje, że poszła w głąb otchłani. Czuła, jak straszne jest to miejsce. Ciemność, okropny zapach, wieczne palenie bez światła. Ale uwaga, największą męką dusz potępionych nie jest ten fizyczny ogień, tylko ta straszliwa, wieczna utrata Boga. To poczucie, że mieli wszystko na wyciągnięcie ręki, miłość, przebaczenie, wieczność, a wybrali samotność i wieczną rozpacz. I tu przechodzimy do najważniejszego ostrzeżenia, jakie Jezus dał Faustynie. Jakiego grzechu musimy się wystrzegać najbardziej, jeśli nie chcemy skończyć w tej wiecznej ciemności? Możesz myśleć, że to morderstwo, zdrada albo okropne bluźnierstwo. Oczywiście, to są śmiertelne grzechy, które odcinają nas od łaski. Ale Jezus wyjaśnił, że grzechem, który jest najbardziej niebezpieczny, ponieważ prowadzi do potępienia, jest zwątpienie w Jego miłosierdzie. Tak, mój drogi bracie, moja droga siostro.
To rozpacz. Szatan nie chce, żebyś grzeszył raz. On chce, żebyś grzeszył, a potem uwierzył, że jesteś tak zły, tak brudny, że nawet Bóg Wszechmogący nie zdoła cię oczyścić. To jest ta pycha na odwrót. Myślenie, że nasz grzech jest większy niż nieskończone miłosierdzie Boga. To jest bezpośrednia obraza majestatu Boga. Jezus powiedział Faustynie, że największy grzesznik zasługuje na większe miłosierdzie, pod warunkiem, że się nawróci. Kiedy człowiek odrzuca sakrament pojednania, mówiąc: jestem beznadziejny, nie ma dla mnie ratunku, wtedy zamyka bramę nieba. To jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Pamiętajcie, Jezus czeka. On nie pyta, jak wielki był twój upadek, ale czy chcesz, by cię podniósł. Jeśli czujesz teraz w sercu, że ta prawda o miłosierdziu jest twoją jedyną nadzieją, kliknij „Lubię to” i udostępnij to nagranie komuś, kto walczy z poczuciem beznadziei. To jest nasze wspólne zadanie – głosić miłosierdzie. A zatem podsumujmy te wszystkie potężne, wstrząsające lekcje, które otrzymaliśmy dzięki świętej Faustynie i jej dzienniczkowi. Widzimy potęgę mszy świętej, która jest najsilniejszym środkiem ulgi dla czyśćca. Widzimy moc koronki do miłosierdzia Bożego, która potrafi wyjednać łaskę nawrócenia dla najbardziej zatwardziałych grzeszników w chwili śmierci. Widzimy realność piekła, ale też nieskończoną cierpliwość Jezusa, który daje nam ten czas na ziemi, abyśmy się opamiętali. Dlatego nie marnujmy ani chwili. Pierwszy i najważniejszy krok. Żyj w stanie łaski uświęcającej. Jeśli upadniesz, biegnij do konfesjonału. Nie odkładaj tego na jutro, na przyszły tydzień. To jest ta ekspresowa droga do czystości, którą Bóg nam dał. Drugi krok. Uczyń miłosierdzie stylem życia. Miłosierdzie to nie tylko modlitwa. To czyn, słowo i modlitwa. Musisz widzieć Jezusa w każdym człowieku, zwłaszcza w tym, który cię irytuje. Tak jak obiecał Jezus, kiedy będziesz miłosierny dla innych, to miłosierdzie Bóg okaże tobie w godzinę twojej śmierci. Trzeci krok. Codzienna modlitwa. Niech koronka będzie twoją tarczą. Niech różaniec będzie twoją kotwicą. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zrób to teraz. To nie jest przypadek, że tu trafiłeś. Bóg chce, byś poznał te prawdy i stał się apostołem miłosierdzia. Pamiętaj, piekło jest pełne dusz, które myślały, że nie potrzebują miłosierdzia, albo że są dla niego zbyt złe. Czyściec jest pełen dusz, które nie doceniły skarbów duchowych tu na ziemi i opóźniały nawrócenie. Jezus daje nam receptę na niebo, ufaj Mu.
To jest najprostsza i najtrudniejsza rzecz jednocześnie. Ufać, kiedy wszystko idzie źle. Ufać, kiedy upadłeś po raz dziesiąty. Ufać, kiedy wydaje się, że Bóg cię opuścił. Mój bracie, moja siostro, teraz weź głęboki oddech i powtórz ze mną tę potężną modlitwę, która jest esencją życia duchowego świętego Faustyny. Niech ona stanie się twoim codziennym zawołaniem. Panie Jezu Chryste, Ty wiesz, jak słaby jestem. Wiem, że zasługuję na karę, ale Twoje miłosierdzie jest nieskończone. Proszę Cię, oświeć mój umysł, abym nigdy nie zwątpił w Twoją dobroć. Daj mi siłę, abym nie odkładał spowiedzi i abym żył każdą chwilą, ufając Tobie bezgranicznie. Wierzę, że jesteś miłością. Wierzę, że moja nędza, połączona z Twoją ofiarą, może stać się drogą do nieba. Oczyść mnie, Panie, z pychy i zwątpienia. Ufam Tobie. Niech Boże miłosierdzie spłynie na Ciebie i na cały świat. Zakończmy tę potężną serię tymi słowami, które są naszym największym orężem i najpiękniejszym wyznaniem wiary w Jego nieskończoną miłość.